Droga przez piekło. Walka o życie w szpitalnym światku. Głośno stepują bezduszne maszyny. Na ekranach tańczą trójkąty, kratki. Niepewność sieją w sercach rodziny. Doktor pociesza,niesie nadzieję. Głaszcze chorego uśmiechem. A zimne oczy mówią niewiele. Tulą pacjenta bezdechem. Ani ja młody, ani stary jeszcze. Nigdy nie zdobiły mnie medale. Piekło i niebo, twierdzą wieszcze. Nie chcą takich, co zostały im żale. Cierpliwie nęka mnie przygnębienie. Śmierć już nie jest pogromcą życia. Powoli mogę testować jedzenie. Dziwna granica znikła w niebycie. Nieznośny ból jest ziemskim piekłem. Dręczy me ciało ziemskim padołem. Depresja katuje duszę wściekle. Zawarła sojusz z Czarnym Aniołem. Niektórzy mówią widzieli tunele.